Okej, witajcie, jestem Zirael, to jest taki luźny let's play z Shanka, właściwie. Dlatego będzie luźny, że coś się kopie z, mm, podczas nagrywania filmików i za późno zauważyłem, że filmik się nie nagrywa. E, mam nadzieję, że te szumy wam nie przeszkadzają, ale ja mam otwarte okno, otwarte drzwi, żeby mieć jakikolwiek przewiew, bo jest strasznie gorąco. A z drugiej sprawy, druga sprawa jest taka, że Shank to jest jedna gra, jaką mam obecnie zainstalowaną, bo robiłem sobie let's play i chyba to będzie takie coś, że ja tu po prostu będę o czymś gadał. Jeszcze nie... Na ten odcinek nie mam za bardzo y, pomysłu, y, o czym mogę pogadać. Mm, ale zacznę tutaj właśnie mm, ten ostatni tydzień czerwca, bo teraz już, no nie wiem, wy to pewnie będziecie oglądać w lipcu, bo to będzie jakiś taki materiał zapasowy, że tak powiem, bo mm, tak. Lipiec to jest tyle dziwny miesiąc, że przez cały czas nie mam mnie w domu, a...
Shank is back. Whoever kills him will have my gratitude and a handsome payout.
Moment, się muszę tutaj ten skupić. Przez cały lipiec mnie praktycznie nie ma w domu, plus przyjeżdża do mnie, przyjeżdżają Hogaty z Flotarem, yy, więc też może coś pojawi się z tej okazji. Może nie u mnie, a prędzej u nich. Ale spam. Dobra. A, muszę go dobić. Ale właśnie z tego powodu muszę zacząć nagrywać wcześniej, bo i muszę nagrać właściwie materiał na cały miesiąc. Może. No i właśnie z tego powodu zacząłem nagry- od nagrania Shanka, bo jest to bardzo gra, taka luźna, przyjemna, mogę sobie przy, w niej pogadać na dowolny temat. O ile się oczywiście nie rozproszę. Co też jest możliwe. Użyjmy trochę piły, może. Dobra, ten padł. Ten padł, wypijmy piwo. Czy co to jest? Nie wiem, co to jest. Uznaję, że to piwo, ale to jest coś takiego meksykańskiego, no bo Shank to, jak widzicie, pewnie toczy się w, te, w typowym takim... Mm, w takiej typowej stylistyce środkowego... E, środkowej Ameryki. O Boże, chodź tu. Zabijmy go. Tak. E, na dół, albo...
Dobra. Na dół. To coś jest? No tak, tu coś było. Bo są niektóre właśnie tutaj te miejsca takie, że przy tym skakaniu tutaj, że może można spaść na dół, ale można też przeżyć i coś znaleźć. No i właśnie tutaj znaleźliśmy tych dwóch, a właściwie tego jednego gościa i tego, co go zrzuciłem. O, a tu jakbym spadł, to bym nic nie znalazł. No, grałem. Właściwie wczoraj w Shanka. O. Nie wiem, gdzie jest. Wow, dobry granat. Robimy... Dobra, nie lubię tych dużych, oni są strasznie wkurzający. Wallace. Wallace, przykro mi. Jeżeli wiecie, o kogo chodzi, to propsy dla was. Um, I właściwie, nie wiem, możecie mi tutaj podrzucać jakieś tematy, o których chcielibyście podać moją opinię. Yy, bo Shanka nagram może ze dwa trzy odcinki teraz, kiedy nie mam właściwie o czym gadać. Może coś mi przyjdzie na myśl. A tak to będę nagrywał go na bieżąco, bo jest to gra taka szybka do odpalenia, nagrania czegoś i właściwie wyjścia. Pewnie się też będzie szybko renderować, bo tego co się orientuję, był to, jest to indyk, to nie jest gra triple A, więc spoko. Dobra, idziemy dalej. Ym, całkiem możliwe, że w drugą część Shanka, którą też mam, yy, zagram już sobie z kimś. Z, dokładnie z osobą, która ostatnio często się pojawia na moim kanale. O ile cokolwiek się pojawia na moim kanale, bo, bo prawda jest taka, że niestety ostatnio nic nie nagrywałem. Mimo że obiecałem po filmie tym konkursowym, że a, że odcinki będą się pojawiać regularnie, ale niestety gorąc, ostatnie takie szkolne rzeczy, plus to, że sobie rozwaliłem sobie nogę, uniemożliwiły mi to. No i teraz... Hmm, chodź tu, rzucę tobą. O, widzicie. Dzięki niemu się dowiedziałem, że tam nie warto spadać. O. On nie cierpię tego z taranem.
On jakoś tak najbardziej mnie wkurza. O, może przez to. To jest Pires. O, jest spoko. Przy okazji się uleczyliśmy. I o, i ten chyba jest jeszcze bardziej wkurzający. Jose. osiem osiem hit combo. O właśnie. Przez to właśnie szarżowanie. Ale da się z nim... Dało mi się z nim roz, rozprawić. Hopsa. O. Nie! I doszliśmy do pierwszego bossa. Zajęło nam to jakieś dziesięć minut. Ta gra na normalu na pierwszym etapie na pewno nie jest jakoś specjalnie trudna. A ja wiem, jak tego bossa pokonać, bo już zdążyłem to wykminić. Więc to nie jest dobry pomysł. No biegnij na mnie. O. I tak. I to jest najlepszy pomysł. Sposób na tego bossa. O. Tego nie wiedziałem. Wow. Wow, to było dobre. I jeszcze raz. Udało się. Zdążyłem. Quick time eventy tutaj właśnie to jest najlepszy sposób na cokolwiek. No, znowu nie udało mi się uniknąć tego. Dobra, weźmy sobie jednego tego. Postrzelajmy trochę do niego. Hopsa i koniec. Może pokrótce wam też opowiem, o co chodzi właśnie. To był fragment z intra do Shanka, yy, w którym dowiadujemy się, że tak naprawdę, że, że misją Shanka jest tutaj, albo... No może.
Where is he?
Try the meat district. You can take the train to... I know where it is.
No. E, Shank tutaj e, został... Um, inaczej. Butcher, ten gościu, który wyglądał podobnie jak ten, z którym przed chwilą walczyliśmy, e, porwał mu dziewczynę i on chce się zemścić, tak? Więc... Znaczy chce go po prostu zabić. I szuka teraz tego Butchera. Może... Nie cierpię tych psów też. Ale tak dopadną, to wkurzają. Eee, dobra. Tych małych trzeba rozwalić najpierw. Ale nie zdążyłem wyskoczyć. Brok, umieraj. Dobra, a ciebie z piły. Zmienimy sobie broń na shotguna. O, obronił się przed piłą. Nie zdążyłem z niego strzelić. Dobra. Mamy życie. Z tym życiem będzie coraz gorzej. Chociaż tutaj tego nie widać, ale w późniejszych etapach będzie coraz trudniej z tym życiem. W późniejszych, no dobra, przeszedłem właściwie tylko ten jeszcze. Yy, ale ja już wiem, że będzie z, z tym życiem trudniej. I momentami będzie naprawdę ciężko nie zginąć. A czasami śmierć to jest właśnie takie o, zregenerowanie się przed walką, to, bo checkpointy są bardzo blisko siebie ustawione. Więc yy, umieranie jest yy, tutaj właściwie częścią taką, może nie tyle pozytywną i niezbędną, co taką bardzo przydatną, bardzo przydat-, przydatnym elementem w grze, bo mamy szybkiego checkpointa. Powiedzmy, przed tą walką był na pewno checkpoint i on od razu nas y, z pełnym życiem rodzi. Znaczy zostaje. Dobra, rzućmy nim w dół. Jimbo. O. A shotgun to jest chyba dobry, dobra broń na tych grubych. Z tego co tak teraz zauważyłem. Bo szybko padają. Znaczy pewnie ci też dosyć szybko. Ale shotgun jest... Czy... No. Shotgun najlepiej na nich podziałał z dotychczasowych moich broni. Piłą go.
I pyk, pyk, pyk i koniec. I znowu po ścianie. Hopsa. I tu jest... Właśnie. W takich pustych miejscach zawsze są przeciwnicy, zawsze. Tutaj nie, nie ma co liczyć na to, że ich nie będzie. Oni tu zawsze czekają. Zawsze się znaczy czekają. Zaraz się pojawią. Dosłownie jak się wejdzie do, do etapu. Bo lokacja, nie, to jest ciągle jedna lokacja, jak mi się wydaje. Więc mówienie tutaj jako lokacja by było złym. O, zły piesek. I te psy są wkurzające, bo się wgryzają i uziemiają nas. O właśnie, w ten sposób. No, jak są we dwa, to już w ogóle nie mają właściwie... O, ten sobie skoczy z tyłu. Teraz ten sobie skoczy. Dobra, tamten już prawie nie żyje. Dobra, nie żyje. Teraz jeszcze tego Nate'a i pyk. Lecimy dalej. Tu się pojawią przeciwnicy. To było obvious. Dobra. Um, dojdziemy, właściwie mam wrażenie, że skończymy ten etap i to będzie na tyle w tym odcinku. Będzie tak akurat chyba dwadzieścia parę minut. Bo ten etap jest dłuższy, z tego co widzę. O, gdzieś się przeciąg zrobił. Ale to dobrze, przynajmniej trochę chłodu. Mam nadzieję, że wam za bardzo nie przeszkadzało tylko danie rolety, bo ona nie jest przyczepiona nigdzie i, i właśnie robi dużo hałasu, jak robi się przeciąg. Hops. O, minigun. I to jest dobre, bo tego miniguna, jak widzicie, można podnieść. A teraz się pojawiają przeciwnicy. I go środkujemy. Oni nie mogą podejść i to jest spoko. Dobra. Ale go w powietrzu wywaliło. Fakt faktem, że z tym minigunem nie możemy skakać, co jest właściwie logiczne. Ani wspinać się, co jest jeszcze bardziej logiczniejsze. I nie możemy go nigdzie przechować. A tu by się przydał. Ale mamy też shotguna, więc byleby Big Boya rozwalić, który jest niezłym fighterem. Dobra. Ja was już rozwalę klasycznie piłą. Klasycznie. Dobra, jest. Jedno, drugie, wyleczeni i idziemy do przodu.
Mm. Tak myślałem, żeby Shanka wrzucać właśnie w dni, które nie ma żadnej, żadnej z mojej regularnych serii, czyli środa, czwartek i pojawiałyby się pewnie na przemian z Fifą, z Renaissance Heroes, z Diagorasem. Mm. Właściwie tylko z nim w to gram. Jeszcze dojdzie nam War Thunder. Tak, zacząłem grać przez tego pana, który ma już prawie dziewięć tysięcy, prawie dziesięć tysięcy subskrypcji, może już będzie miał dziesięć w tym tygodniu. No, pewnie jak wrzucę ten film, to już będzie miał dziesięć, więc gratulacje. Pamiętajcie, że jestem z nim praktycznie od początku. Eee, propsy. Nie, żartuję. Eee, ale naprawdę gratulacje dla Hogatego za już taki sukces, bo to de facto jest sukces. Tyle już ludzi zebrać dookoła siebie. Hmm. A tym bardziej się cieszę z tego, że to Hogaty jest moim dobrym znajomym, więc yy, jest to takie bliższe mi niż na przykład dziesięć tysięcy subskrypcji w wykonaniu Gimpera, czy na przykład T-Volta, czy tam sto tysięcy, cokolwiek. Dobra. Hops, hops, hops. No. Dochodzimy już do końcówki tego etapu. Szkoda, że dwóch nie walnęło. Tylko tego jednego. Ale to nie jest duży problem. Hops, hops, hops. Tu jest jeszcze jedna. O! To było głupie. Właśnie dlatego. Tylko, że oni ciągle strzelają z góry. I... No właśnie. Umrzeć tu to jest nie problem. Dobra. Hmm. Zapomniałem o tym, że mamy granaty. To fakt. Dobra, szybko spadł. Ten ma pistolet, więc się go nie boję. Nie mamy już tamtej beczki, to jest smutne trochę. O, ten też mi uprzykrza życie. Nie wiedziałem, że aż tak bardzo będzie to odczuwalne. O, jest, jest, o. A. Ja właśnie.
Daj mi to, o, dobrze. Udało mi się trochę wyleczyć. Rozwalę jeszcze tego tutaj i... Hops. Nie tak? Tak nie, tylko stąd? A zmienimy broń. Oj. Dobra. Jego, na niego chyba nie ma innej metody, tylko żeby właśnie nie mógł strzelać z tego miniguna. Mam nadzieję, że ten minigun też mi się za bardzo teraz nie przyda, bo nie mam życia. Ale tutaj właśnie będę wyskakiwać. Bo to jest idealne miejsce na nich. Dobrze, że mamy tego miniguna, bo, bo przynajmniej w miarę nie grozi, nie grozi są ci przeciwnicy. O, jest piwo. Dobrze, idziemy dalej. Ale tu już chyba był skok. Tak, tu był skok, więc nie. Można tu oczywiście spać. Spaść. Spać. Spaść stąd, z tej, tego, tego. O, jest lokomotywa, która odjeżdża. Yy, tak, to był nasz cel. Zmienimy trochę broń. Hops. Te psy są najbardziej wkurzające. Ale Shank to jest naprawdę gra godna polecenia. Yy, mimo, że taka... Jest tu fabuła, to jest taka czysta rozwalanka. Jest tu fabuła, jest tu... Taki komiks, ładnie to wygląda wszystko. Yy, taka oprawa komiksowa jest bardzo ostatnimi czasy modna i wygląda to naprawdę ładnie. Rozwalmy tych z bliska tutaj. Tego dużego. Dobra, duży padł, bo widzę zdrowie. I mam nadzieję, że to już koniec. Hops. Hops. Tak. Koniec etapu. No i dobra. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Naprawdę proszę was o podrzucanie tematów do pogadania. No i trzymajcie się. Cześć.